O Boże, o Boże, template editor U I. Ty, oni jakiś milion rzeczy zmienili. Ty, no widzu, chyba nie będziemy tego wszystkiego czytać. Czy będziemy? O ja pierdolę, no chyba nie, no zobacz. No dobra, to tak przejrzę na szybko. Czekaj, no te Important Information, wersja jeden siedem. Added Factory, no to wiadomo, Fifka, zaraz zobaczymy. Added New Forge in Fire Campaign. Aha, no to może, ale raczej nie dzisiaj. Added the Campaign Editor and Support, no może zagramy tą kampanię w takim razie, ale nie dzisiaj raczej. Chciałbym sobie zobaczyć po prostu, jak wygląda Factory, nie? Moje oczy. <clears throat> Czytaj całość, chuju, no czytam większość. Ale to jakieś y, launching the game, incorrect version, fixed possible crash, y, maximum number of town per mirror per template, ok. To avoid crashes, a to tam były crashe, no. Weź to powiększ. O. Dla mnie to jakbym kurwa starym dziadem był i nie widział nic, no ale wy pewnie nie widzicie, nie? Hota bugi ominąć? Dobra, gameplay. Added the airship, similar to boat, that allows heroes to fly, as well as the airship yard object that allows building airships. Okej, no dobra, dobra. Ancient Altar, return to scenario editor, visited object fighting dwadzieścia pięć Hospice for the Horn of the Abyss. Mm, ale to chyba zbanowane u nas z tego, co widzę, nie? Szczęśliwego nowego roku, szczęśliwego nowego, panie Jacker. Dzięki za pięćdziesiąt siedem miesięcy subika, witam. Czyli za tylko gameplay. Z bugów jedyne istotne, że nie masz teraz żadnego opóźnienia przy walkach A I. A to spoko, bo to czasami, że tak powiem, delaya robiła. Patrz to Luna Damage z, ma dwadzieścia pięć procent zamiast sto procent. O panie! To czekaj, tutaj jest Sleep Keeper. Oho, B G. Grants creatures ability to mind magic, banned by default, ok. Added the mechanism that that heroes from coming to, uh, to the tavern. Powerful heroes can only come if no other heroes are. Ok. Poczekaj, poczekaj. Tavern heroes now have the current army movement added to no dwa tysiące. Ok. Stables bonus. Ale to chyba też jakieś takie zmiany na J C albo coś mi się wydaje, no. Wiesz, że niżej masz po polsku, prawda? Gdzie masz niżej po polsku? No nie, tu nie ma po polsku. Oszukałeś mnie. Jak mały dzieciaczek się dałeś, no moderator napisał. Jak moderator napisał, to zazwyczaj staram się wierzyć. Także jo, czekaj, no to co? Stable bonus reduced czterysta. O, stajnia daje mniej. Ej, to castle zaraz będzie do dupy. Dlaczego? Mówicie serio, że wyjebali jednego poga i jeszcze castla nerfią stajnię o trzysta? Ugh. When spell research is enabled in the department, dimension door. Okej. No dobra. Hit and run, y, ban built into hot, ale to hit and run to my bardziej popatrzymy sobie na razie na zmiany duelowe. Summoning Earth and Fire Elementals now has the power of dwa, dwa, dwa i pół na trzy. A jaki był? Chyba razy cztery było, nie? O stówkę? No stówka to dużo. O stówka tylko nerfują. No tak, tak, no ale to, to nerf nie chodzi o tą stówkę, no. Żeby było czterysta, a jest trzysta, no to, to tak trochę do dupy, w sensie to jest dużo.
pięćdziesiąt ruchu, ile mi razy brakowało? Jeden ruchu, dwadzieścia jeden ruchu, to jest dużo. Tak, elementale miały chyba razy cztery, nie? Tak, mi się wydaje, że miały razy cztery, czyli nerf na elementale. E, burzaki mi znerfili, nie fajnie. Mm, lifted the ban of summoning different types of elements in the same combat. Ty! Czyli czekaj. Oho. Czyli co, że teraz yy, o, on umie czytać? Tak, czytam, no. <clears throat> Burzaki papa, no w dużym stopniu, ty. Wall of Fire, power damage multiply increase from ten to fifteen. Luna, specialization, bonus reduced from sto procent to dwadzieścia pięć procent. Ty, to Luna to gówno, ale to bardziej to boli na tych crossach i nie crossach, nie? Także jo. No Fire and Earth, no, no te, przecież dobra, Fire and Earth Elemental, okej, myślałem, że wszystkie elementale, dobra, dwa. Conflux Upgrade, Magic Lantern, now requires the Garden of Life, but don't. O, i to jest całkiem spoko, bo chociaż nie wiem, no te rusałki, znaczy to jest spory buff, mi się wydaje, to jest spory buff, bo jak high rollujesz magię, to nie musisz kupować uniwerka, bierzesz po prostu rusałki i tak dalej. Chociaż różnie to może być. Reduce Imp Cage Value, okej. Całkiem spoko, bo te impkarnie to czasami pojebane były, w sensie jak coś stało obok. E, Steel Golemy i the Experimental Shop. Okej, czyli więcej golemów będzie? Okej. Change it to Tomb Reward to tysiąc pięćset, ok. Change the healing power of the first aid talent. To nie, no gdzie first aid? To, po co mnie to po w ogóle? No, mniej golemów? Instead of, a kurwa, instead of, I can't. <clears throat> Mniej golemów. <laughs> I can't. Lizard Man, fight value, sto piętnaście, sto trzydzieści siedem, A I value, ok, podniesione value Lizardów, Lizard Warrior też podniesione, Leperkury, fight value zniżone, nie? Bo te rudzielce miały duże value, a, a chuja robią, nie? Także całkiem okej. Change the standard number of sea dogs on the map. dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia, dwanaście, dwadzieścia, like uh, all level upgrade to this. Okej. Mm, gdzie tutaj mamy? Cyklopy. Now, can now attack the castle gate if the gate has X has valid creature standing on it. A, czyli jak ktoś blokuje bramę, to można pizgać. Całkiem spoko, tak? Po co czytasz, jak nie rozumiesz? Rozumiem. Wall shooting disabled in the Cyclops alternate action mode. Okej. <clears throat> Buff na cyce? No taki buff na cyce, nie? Bone and Ghost Dragon now transform into Bone Dragons in the. O, to jest spoko, bo ja tak czasami odjebałem manianę, nie? Że Bone Dragon będzie w Bone Dragona się zmieniał, a czasami odjebałem i szkieleta brałem za to, no. Także jo, witam, siema, lulu, lulu, witam. Optimize the behavior of A I control shooters in close combat. O, to ciekawe będzie. No, sto lat z okazji urodzin, a ja urodzin nie mam, panie Kakastak, ale dziękuję za czterdzieści pięć miesięcy subika, witam, witam. Szczęśliwego dziadek, szczęśliwego widzu. The diplomat mantle allows ignoring the hit and ban, only for surrender. No to nie. A I also knows how to use it. A, okej, całkiem spoko. Correct ability to surrender. Nie, to raczej nie, my się nie poddajemy. My, my wygrywamy.
E, A I now does not consider a broken wall to be a reason to give up defending castle if there is okay. Expect when enemy is already standing in the mall, ready to enter the castle in one turn. Okay. Jakieś ble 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 ble, pierdolenie, mini nostalgia pierdolenie, ble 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 ble, dobra, czyli pierdolenie reszta, okej, dobra. Dobra, wszystko jasne, no. Czyli co, idziemy?